Halo, halo, dzień dobry. Witam serdecznie osoby spod znaku Panny. Moi drodzy, zrobię dziś dla Was czytanie na zimę. Zima dwa tysiące dziewiętnaście łamane na dwa tysiące dwadzieścia. Zobaczymy sobie, co do Was przyjdzie nowego w czasie tej zimy, co będzie Waszym celem, Waszym marzeniem, czy, mm, czy sobie poradzicie, czy sobie zrealizujecie te swoje marzenie, tak? Zobaczymy też sobie, czego nie będziecie dostrzegać, czego nie będziecie zauważać. I tak ogólnie zerkniemy sobie, dobrze? Moi drodzy, pamiętajcie, że jest to czytanie ogólne, więc zapewne nie dla każdego z Was to czytanie będzie. Jeżeli ktoś z Państwa jest zainteresowany czytaniem prywatnym, zapraszam do kontaktu ze mną. Dobrze, czytanie dla Panny na zimę. Dobrze. Moi drodzy, co odchodzi od Was? Odchodzi od Was trójka mieczy, bardzo fajnie. Odchodzą od Was jakieś problemy, boleści, trudności, jakieś sprawy takie, które za Wami się ciągną od dłuższego czasu, tak? Z którymi powinniście się już po prostu pogodzić, pogodzić z tym, że coś może utraciliście, bądź kogoś utraciliście. Jakiś ból, odchodzi od Was ból, odchodzi od Was zranienie, moi drodzy. Dla niektórych z Was może to być rozczarowanie partnerem, partnerką, bo ktoś Was zdradził, bo ktoś Was oszukał, tak? I tutaj po prostu odchodzi to od Was bardzo fajnie, bardzo pozytywnie. To już będzie Wasza przeszłość. Co do Was przychodzi nowego w czasie zimy? Jakieś podejmowanie decyzji, jakaś sprawa, sytuacja, dwie możliwości, dwie opcje do wyboru. Coś tutaj będziecie się nad czymś zastanawiać. Może to być coś takiego, że dostaniecie propozycję pracy w dwóch miejscach i będziecie się zastanawiać. Może to być coś takiego, że dostaniecie propozycję wynajmu mieszkania, będziecie się zastanawiać, które wybrać. Może być propozycja wyjazdu gdzieś za granicą, będziecie się zastanawiać, czy to zrobić, czy nie, czy wyjechać tam, a może tam. Tak to się tu pokazuje. Takie coś tutaj do Was przychodzi. Jakaś taka zmienność, zastanawianie się, wybory i zmienność, tak? Co będzie Waszym celem w czasie tej zimy, moi drodzy? Waszym celem będzie coś takiego, że Wy będziecie chcieli, tak jak już powiedziałam, pogodzić się z przeszłością, stać się tacy emocjonalnie dojrzali i realizować swoje zamierzenia. Gdzieś na poziomie Waszej głowy macie jakieś plany, jakieś zamierzenia, chcielibyście coś realizować, coś zmieniać. Niektórzy z Was bardzo chcieliby odnieść sukces w przedsięwzięciach, w sprawach zawodowych, w pracy, tak? Chcielibyście zacząć ruszyć czymś naprzód, tworzyć coś swojego. Moi drodzy, Co będzie Waszym celem? Dla niektórych z Was celem będzie podróż. Dokładnie. W trójce buław jest podróż. Możecie gdzieś wyruszyć, wyjechać gdzieś za granicę, daleko gdzieś. To będzie Waszym celem. Będziecie po prostu dążyć do tego, żeby to się Wam zrealizowało. Bardzo fajnie, naprawdę bardzo fajnie. A jak ludzie będą odbierać to wszystko? Czy będą Wam pomagać, czy będą Wam szkodzić? Ludzie, Wasze otoczenie, Wasi bliscy, znajomi, rodzina, przyjaciele i tak dalej. Otoczenie tutaj będzie takie bardziej na pozycji wycofania się. Tutaj z niektórymi osobami tutaj może być zerwany kontakt, brak tej komunikacji może być, tak? Ta karta bardzo często mówi o milczeniu. Ktoś się może do Was nie odzywać. Może tak być, moi drodzy. Ale Wy mimo wszystko, Wy nie będziecie patrzeć na innych, Wy będziecie pokonywać przeszkody, trudności, Wy będziecie ruszać naprzód. Tutaj z kimś może być coś takiego, że będziecie liczyć na wsparcie kogoś, na pomoc kogoś, na dobre słowo, a ten ktoś po prostu się nie odezwie. Nie odezwie się ani słowem do Was. Tak tutaj może być. Co powinniście zrobić, żeby zrealizować te swoje zamierzenia, plany, te marzenia, moi drodzy? Co powinniście zrobić? Ruszyć naprzód, otworzyć się na zmianę waszych denarów. Ym. Niektórzy z Was dokładnie powinni poddać się zmianie. Powinni poddać się zmianie pracy, jeżeli faktycznie tutaj w tej karcie dostaniecie możliwość wyboru pracy, bo będziecie mieć więcej niż jedną opcję do wyboru, poddajcie się tej zmianie, wybierzcie tą korzystniejszą ofertę. Inni, moi drodzy, faktycznie, jeżeli dostaniecie propozycję mieszkania, będziecie mieć do wyboru, wybierzcie to mieszkanie i dzięki temu będziecie w końcu mogli posiadać coś własnego, mieć własny dom, własne mieszkanie. Tak to się tu po, tak, tak to się tutaj pokazuje. Ale co Wy powinniście zrobić, żeby zrealizować te swoje marzenia? Ruszyć naprzód, otworzyć się na te nowe zmiany, otworzyć się na te nowe propozycje, składać dużo wniosków, dużo, dużo, dużo dzwonić, dużo pisać, komunikować się, tak? A z denarów to też jest komunikacja, to jest pisanie, to jest, ja bym tu powiedziała również tworzenie jakiegoś fajnego nowego początku, moi drodzy. Otwierajcie się na te zmiany. Dzięki temu naprawdę uda Wam się bardzo dużo. Czego Wy nie widzicie? Z czego Wy nie zdajecie sobie sprawy?
Tu pokazuje się cały czas ta przeszłość. Zawrzyjcie przymierze z przeszłością. I wtedy wasze plany, wasze marzenia będą się realizować, moi drodzy. To jest takie jedno, co tutaj mi się od razu pokazało. Natomiast następna rzecz, czego wy nie widzicie. Niektórzy z was mogą nie widzieć kogoś, kto darzy was ogromnym uczuciem, kto darzy was bardzo dużą miłością. Wy tego nie dostrzegacie, że ktoś was bardzo kocha, bardzo szanuje, bardzo was pragnie. Tak to się tu pokazuje. Rozejrzyjcie się dookoła. Bo jest jakaś osoba, jeżeli nie jesteście w związku z nikim, to jest taka osoba, która was naprawdę darzy ogromnym uczuciem. A jeżeli jesteście w związku, yy, macie partnera, macie partnerkę, macie żonę, macie męża, to wy nie dostrzegacie tego, że ta druga strona stara się, żeby to wasze, żeby to wasze małżeństwo było szczęśliwe. Że ta druga strona wkłada od siebie bardzo dużo, żeby ta miłość była w tym związku, żeby to uczucie cały czas było, żeby to słoneczko cały czas świeciło nad wami, tak? Nie dostrzegacie również czegoś takiego, że y, jakiś fajny nowy etap w życiu wam się otworzy. Coś, y, że, coś takiego, gdzie wy będziecie mieć możliwość zmienić coś w swoim życiu. Wy tego nie będziecie dostrzegać, tak? Tak może być, że niektórzy z was nie dostrzegą y, czegoś nowego. Tak może być. I koniec zimy. Jaki będzie dla was koniec zimy? Z końcem zimy wy będziecie, moi drodzy, tacy spokojni wewnętrznie. Zachowacie bardzo duży spokój wewnątrz siebie. I taka ta wrażliwość w was będzie, taka ta delikatność w was będzie, tak? Możecie się poświęcić na rzecz kogoś, na rzecz czegoś. Na koniec zimy tak, tu jakieś poświęcenie może być. Ale przede wszystkim w czasie, na koniec tej zimy, moi drodzy, otworzy się u was ta intuicja wasza, tak? Przebudzi się ona na nowo. Ten taki rozwój wasz duchowy, te, te, te siły, te kontakty z podświadomością, ta podświadomość w was taka będzie bardzo silna, bardzo mocna. W ogóle ta wiedza duchowa, uderzycie w te, w te tematy ezoteryczne, te spirytualne. No niektórzy was na koniec zimy mogą po prostu okazać się jakimiś, jakbym to powiedziała, wróżkami. Może tak być, że odkryjecie w sobie ten dar jasnowidzenia, dar przepowiadania przyszłości. Może tak być, moi drodzy.
I z całego serca tego Wam życzę. Dobrze, moi drodzy, myślę, że ogólnie czas tej zimy będzie taki fajny dla Was, naprawdę fajny. Wkraczacie w coś nowego, otwierajcie się na te zmiany, fajne zmiany, dobrobyty do Was przychodzą, dużo sukcesów, dużo zmian w pracy, tak? Przemieszczania się, praca, mieszkania. Tutaj takie te zmiany są właśnie w tym temacie, moi drodzy. No cóż, ja Was bardzo serdecznie pozdrawiam. Do usłyszenia, pa!